Dzisiaj po 2 latach przerwy robimy pierwsze spotkanie na żywo hodowców, długo oczekiwane, z wielkimi obawami ze względu na Omikron i tak dalej, ale sala jest duża i staramy się omawiać nasze problemy. Spotkanie dzisiaj ma kilka aspektów. Raz to jest typowe spotkanie związkowe, te sprawy związkowe zostały na początku omówione bardzo szybko. Drugi temat, który ja ostatnio zajmuję hodowców, to jest Zielony Ład, a skutki dla produkcji mleka. A w tej chwili trwają jeszcze wykłady typowo fachowe związane z żywieniem, zdrowotnością, stricte fachowe wykłady. Firmy też się mogą zaprezentować, także ta chęć spotkania się była olbrzymia.
Ostatnie spotkanie z federacji to było tuż na 5 minut przed ogłoszeniem pandemii. No i 2 lata żeśmy się nie spotykali, więc dzisiaj takie trochę, jak powiedzieć, twarze dwuletnie. Także cieszymy się wszyscy razem, że mogliśmy się spotkać i trochę wiadomości nowych posłuchać.
Jeżeli mogę coś powiedzieć o tym Zielonym Ładzie, ja nie tłumaczę rolnikom, sam jestem hodowcą, dokładnie przepisów, ale pewne rzeczy dają do myślenia. Jesteśmy bardzo mocno atakowani przez społeczeństwo, że zanieczyszczamy środowisko, że wydzielamy tyle gazów cieplarnianych. A ja chcę po prostu w moim wykładzie pokazać i pokazuję to, udowadniam, że tak nie jest, że my po prostu potrafimy robić cykl zamknięty. My z jednej strony naszą produkcją mleka zwierzętami wydzielamy gazy cieplarniane i to jest fakt niezaprzeczalny, ale jednocześnie uprawami, które nam są potrzebne do produkcji mleka, o wiele więcej potrafimy tych gazów cieplarnianych pochłonąć. Taki przykład, hektar kukurydzy w ciągu roku pochłania z atmosfery 4 razy tyle CO2, aniżeli hektar lasu sosnowego w ilości 40 ton kukurydza co roku pochłania CO2. Tak samo taką ciekawostką jest, w społeczeństwie wytworzyło się takie mniemanie, że ta krówka na zielonej łące, która tylko parę litrów daje, że ona jest właśnie tą zdrową krową, że to ona jest ekologiczna. A mam dowody na to, że jest dokładnie odwrotnie. Mniej obciąża środowisko krowa, która produkuje 12 tysięcy litrów mleka, powyżej 10, niż ta krowa, która tylko 4 tysiące. Każdy litr mleka wyprodukowany przez krowę powyżej 10 tysięcy litrów mleka obciąża środowisko w jednym litrze 12 gramami metanu. Zaś krowa, ta, która w oczach konsumentów z miasta jest mile widziana i jako symbol zdrowej żywności, każdy litr mleka obciąża środowisko 23 gramami.
To, co prezes powiedział, właśnie mi się to podoba, żeby właśnie ludzie wiedzieli, Ile właśnie krowa, raczej krowa produkuje, wszyscy mówią pięknie, że krowa produkuje tam metan. No zgadza się to, co prezes powiedział, tylko trzeba argumenty mieć, a tym argumentem są właśnie te wyliczenia. Ja sam nawet nie wiedziałem. To jest prawie 40 chyba ton, jak się nie mylę dzisiaj, że krowa pochłania, czyli to się zamyka. Przemysł tego nie robi. Także powinien być ukłon do rolników, a nie jeszcze na rolników jeszcze tam brzydkie słowa, tam, że są trucicielami albo jeszcze jakieś tam.
Sytuacja na rynku mleka nie jest na razie katastrofalna. Dzięki dużemu zapotrzebowaniu na rynku nabiałowym ceny mleka dość sukcesywnie wzrosły, ale to nie znaczy, że to jest jakieś Eldorado dla nas, ponieważ koszta tak drastycznie rosną. Po pierwsze, w ostatnim roku bardzo wzrosły koszta pasz białkowych głównie, a teraz kolejny problem to są bardzo drogie nawozy, które spowodują, że kolejne wyprodukowanie kiszonek z traw i z kukurydzy będzie o wiele droższe aniżeli do tej pory. Jak w moim gospodarstwie koszta paszy wahały się do tej pory przed pandemią, nazwijmy to, na poziomie 55-60 groszy, tak teraz po pandemii plus jeszcze te wysokie ceny energii, które spowodowały wysokie ceny nawozu, koszta paszy będą wahały się w granicach 90 groszy, a nawet złotówki samej paszy.
My jeszcze bazujemy na tanich paszach. Zaczną się nowe zakupy nawozów. Niektórzy pokupywali nawozy jeszcze w starych cenach, to jeszcze jakoś to jest. Ale mi się wydaje, że cena do tych nawozów, do tych kosztów pasz białkowych, to mi się wydaje, że może być to samo, co jak było litr mleka złoty 50, a saletra amonowa kosztowała tam 1000 zł czy 900 zł.
Sytuacja jest taka trochę nieciekawa, bo COT, firma COT zrobiła ukłon w stronę konsumentów i zaczęła produkować produkty z pasz non-GMO. Tak jak sobie klient życzy. Problem polega na tym, że klient tylko mówi o tym, że chce, ale już fizycznie nie jest skłonny wydawać większych pieniędzy za takie produkty. I jest patowa sytuacja dla lokalnej naszej tu mleczarni, bardzo dobrej mleczarni, dlatego że produktów nie można drożej sprzedać, a jednak produkcja surowca jest zdecydowanie droższa. I rolnicy zaczynają się bardzo poważnie denerwować, bo takie porównanie tona paszy, tona soi GMO 2700 zł, a non-GMO, tej zdrowej, 3700. Więc jak rolnik zaczyna analizować, nie spina się to po prostu i zaczyna szukać alternatywy, żeby sprzedawać gdzie indziej. I tu na miejscu teraz firma COT niestety ma konkurencję w postaci spółdzielni mleczarskiej Włoszczowa, która tego nie oczekuje, nie żąda i rolnicy się zastanawiają, co robić, bo różnica ceny jest znacząca.
My tu już jesteśmy od paru ładnych lat.
Trzecie miejsce pod względem skupu mleka to jest województwo opolskie. W tym najwięksi dostawcy, tak jak kombinat rolny Kietrz, no choćby nawet nasz tutaj dostawca i prezes związku Martin Ziaja i jeszcze paru innych dostawców. Ale z tego mleka kupujemy tutaj dość znacznej ilości na Opolszczyźnie. No, im więcej skupimy, tym dla nas lepiej, bo koszty jednostkowe są mniejsze i to wiadomo. Mamy też możliwości poprzez rozbudowę zakładu i modernizację linii, mamy też możliwości większego przerobu tego mleka. No dlatego również i zabiegamy o dostawców z ościennych województw. A jeżeli chodzi o to no, bez GMO, to co Martin mówił na swoim wykładzie, częściowo ma rację, że konsument tego wymaga, ale nie zawsze tak jest. To handel steruje konsumentem. W związku z tym, co się człowiekowi, konsumentowi wbije do głowy, no to raczej za tym idzie. Czy to jest dobre, czy nie, czy ma jakiś wpływ, no to jest już ocena tego konsumenta. Przy żywieniu krów zaledwie 3% używa się soi w ogóle do pasz. Natomiast przy żywieniu kurczaków to jest 30%. I tamta pasza nie jest non-GMO, wszystko jest genetycznie modyfikowane i tego się już konsument nie boi, natomiast w mleku no jest troszeczkę takiego przekłamania. Tej paszy sojowej, tej białkowej jest niewiele. Można to zastąpić kukurydzą, nie kukurydzą, tylko lucerną i innymi paszami, choćby nawet śrutą rzepakową. W mleku, w badaniach potwierdzanych również i przez laboratoria zewnętrzne, nie stwierdza się obecności białka genetycznie modyfikowanego. Ta krowa go, można powiedzieć, nie przepuszcza do mleka, w związku z tym no, nie jest to jakieś zagrożenie dla człowieka. Ponieważ wzrastają drastycznie te koszty produkcji mleka, oczekiwania są dość takie wygórowane, ale no, mleczarnie płacą tak, na co ich stać. U nas akurat ta cena za miesiąc grudzień była średnia w zakładzie 2,11 zł netto, natomiast za styczeń jest to 2 zł. Myślę, że w tych granicach no, ta opłacalność produkcji w granicach 2 zł czy złoty 90 no, jest jakaś na jakimś tam poziomie, gdzie ci rolnicy jeszcze mają szansę na jakąś inwestycję bądź na no, takie prosperowanie w miarę godne.
Rzeczywiście cena mleka teraz jest dobra, ale w dobie rosnących wszystkich kosztów wcale się to nie przekłada na dochody rolnika. Rosnące koszty przede wszystkim pasz białkowych, tak jak dzisiaj tutaj na wykładzie też jest wiadomo, nasze produkty niby drogie, ale nie satysfakcjonujące jeszcze do tych wszystkich cen, które nakładają nam firmy.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.